Cześć wszystkim. Dzisiaj Wam pokażę, jak prawidłowo założyć oponę i dętkę. Oto tą felgę. Ta felga to jest od roweru cross. Tylko wezmę ściereczkę, bo trzeba felgę odtuścić. Poczekajcie. O, mam ściereczkę. Trzeba felgę odtuścić. Felgę trzeba odtuścić przed montażem. No tarczówkę, no nie musowo, ale zawsze trzeba odtuścić. No i co drugie? Przed montażem tu jest dętka. Sprawdzić, czy nie ma rozwarstwień na oponie, tak? Czy nie jest opona pęknięta. Trzeba sprawdzić. No opona to wygląda, że nie jest pęknięta, to na to wygląda, że ona jest do dalszej eksploatacji. To jeszcze nad niej można pojeździć po prostu, tak? No dętka to wiadomo, dętka nówka. Nie trzeba sprawdzić, bo to jest całkowicie nowa dętka. Jeszcze ani razu nie była klejona. Dobra, zaczynamy od wkładania felgi do opony. Jak jest wszystko sprawdzone, to wkładamy na eleganckości. Szukamy teraz tutaj otworu na wentyl. Wkładamy. O, zaraz wam tutaj kamerę poprawię. O, będziecie mogli sobie zobaczyć, jak montuję. O, będziecie mogli zobaczyć. O, jak sobie montuję. Jak sobie montuję w... O, jest tutaj wentyl. O, pyk. Ale na przykład jak chcę zakładać oponę we felgę, to nie zakładam żadnymi łyżkami, tylko po prostu palcami. Ja palcami umiem i ściągam palcami, zakładam palcami. Nie używam żadnych śrubokrętów i na przykład łyżek do zakładania opon, tak? Tylko robię palcami i tyle.
I tylko robię tym jedynie i wyłącznie. Robię palcami. O, teraz sobie zakładamy na eleganckości dętkę. O, i teraz sobie zakładam palcami. Pyk. Pyk. I pyk. I na przykład opona założona. I tylko sobie wyciągam wentylek. O. Mam tutaj o pompkę typowo rowerową. No, może rzadko ze mną jeździ na rowerze ta pompka, ale przydatna jest, mogę powiedzieć szczerze. No i na przykład teraz takie coś stawiam. O, podłączam. O, i mogę sobie teraz pompować. O, idzie powietrze, słychać. Idzie powietrze. Wiem, że trochę potrwa, to jest około 29,5 cala, to troszkę potrwa w pompowaniu, ale jest dobrze. Teraz sprawdzimy, czy nigdzie opona nie wychodzi. Jak nie wychodzi, to znaczy, że jest dobrze. Jest w porządku. Bo się wystraszyłem, że wychodzi, ale nabijamy nadal. To jest prosta i logiczna sprawa, wymiana opon czy dętki. Tylko wystarczy, że sprawdzić, czy nie ma żadnego rozwarstwienia w oponie, czy opona nie pęka, czy nigdzie z dętki powietrze nie ucieka, wentylki dobrze podokręcać. A z wentylkiem to wam pokażę, czy jak można dobrze dokręcać. O!
I opona jest gotowa do... Zaraz wam pokażę. Zaraz tylko ustawię kamerę. I opona jest gotowa do montażu. I tylko jedna sprawa. Sprawdzić, czy wentylek jest dokręcony. Jest dokręcony. I tylko grzybek. No i opona. Nie no, koło jest w 100% gotowe do montażu. I tyle. Albo jak inni robią, że jak jest dętka przebita, to sprawdzają w wodzie, albo sprawdzają także na ucho, że biorą dętkę i jeżdżą tą dętką po uchu i jak na przykład ucieka powietrze, to czuć w uchu, że ucieka powietrze i wtedy szybko wbijają zapałkę i wtedy szybko czyszczą dęteczkę, łateczka i sklejone. I tak to jest. Są różne sposoby. Ja mam, zaraz, żeby was nie skłamać, ja mam do tego, ja mam dwa sposoby. Albo sprawdzam w wodzie, albo sprawdzam na ucho, jak ucieka powietrze. I tyle. I wtedy jak ucieka, to szybko zapałeczka i czyszczę papierem ściernym tą powierzchnię przed klejeniem dętki i wtedy łatka i się elegancko klei. I co mogę wam na to powiedzieć? No wiem, że powinny być pozdrowienia na początku filmu, ale na koniec filmu pozdrawiam Klaudię, Agatę, tam innych widzów. No, w tej chwili pomysłodawcy na ten film dzisiejszy jestem tylko ja z Klaudią, którą za to bardzo, bardzo dziękuję za ten film, co wymyśliła. Na tym, no trochę pomysłów ja i też włożyłem w to. I co mogę powiedzieć jeszcze? No i proszę zostawiać subskrypcję, komentarz, łapa w górę przede wszystkim. No i będę myślał nad dalszymi takimi filmami, na przykład, nie wiem, jak dokładnie myć łańcuch, montaż łańcucha i takie tam inne, tak? I co mogę powiedzieć? Tylko odstawię koło. Co mogę na to powiedzieć? Trzymajcie się, dobrej nocy, cześć.